Co jeśli dałoby się zbudować światowej klasy miasto w ciągu jednego pokolenia? Jeszcze 60 lat temu była tu tylko pustynna wioska. Dzisiaj to jedno z najbogatszych miast na świecie. Przyjechałem do Abu Dhabi z jednym celem, żeby zrozumieć, jak to jest w ogóle możliwe. A to, co odkryłem, było bardziej niesamowite, bardziej absurdalne i piękniejsze, niż byłem w stanie sobie wyobrazić. Cześć, ja mam na imię Adam i na tym kanale dzielę się swoimi doświadczeniami z moich podróży, jednocześnie przekazując jak najwięcej cennych informacji. Ostatnio przyglądaliśmy się luksusowi i ściemie w Dubaju i odkrywaliśmy ukryte perełki Omanu, dlatego przyjeżdżając tutaj wiedziałem, że muszę spojrzeć za kurtynę. W tym filmie nie będziemy tylko zwiedzać, spróbujemy znaleźć odpowiedzi na dwa kluczowe pytania. Po pierwsze, skąd to miasto tak naprawdę wzięło pieniądze, żeby w tak krótkim czasie stać się jednym z najbogatszych miast na świecie? A po drugie, czy za taką fortunę da się stworzyć coś, co ma prawdziwą duszę i zapiera dech w piersiach? Ponadto porozmawiamy o wielu wątkach historycznych, które doprowadziły do tego, czym jest teraz Abu Dhabi. Bądźcie gotowi na opowieść o mieście absurdalnego przepychu, gdzie luksus spotyka się z tradycją w najbardziej nieoczekiwany sposób.
Możecie być tego świadomi lub nie, ale w latach 60., w 1960 jakby praktycznie w Abu Dhabi nic nie było, więc to, co aktualnie tutaj stoi, te wszystkie budynki, pałace, hotele, wszystko zostało zbudowane na przestrzeni ostatnich 60 lat, więc to jest dla mnie największy mind blow. No i pytanie, skąd oni mają pieniądze? Odpowiedź jest bardzo prosta. Ropa. W latach 70. zostały odkryte pierwsze złoża ropy naftowej
I tutaj mała, ale kluczowa poprawka, bo historia jest jeszcze bardziej złożona. Pierwsze złoża ropy odkryto nie w latach 70., ale już pod koniec lat 50., a pierwszy transport ruszył w świat w 1962 roku. To dało im dekadę przewagi, zanim kryzys naftowy w latach 70. wystrzelił ceny w kosmos i zalał ich złotem.
Pierwsze zarobione pieniądze z tej ropy były bardziej przechowywane przez rodzinę królewską, jeszcze przechowywane przez tego szejka przed szejkiem Zaidem i on z tymi pieniędzmi niezbyt wiele robił. Zatrzymywał je dla siebie i dopiero następca szejk Zaid jakby wziął te pieniądze, zaczął rozdawać je ludziom i jakby całe Abu Dhabi, które widzimy aktualnie, w tamtych czasach zaczęło się rozwijać do tego, co widzimy teraz. Według mnie Zjednoczone Emiraty Arabskie zasługują na bardzo dużo krytyki, ale totalnie nie można odjąć temu kraju tego, że rozwinął się w bardzo szybkim stopniu i też bardzo efektywnym, ponieważ to, co widać tutaj w tym Abu Dhabi, no to jest naprawdę zaskakujące wręcz, że właśnie w tych latach 60., gdzie tu nie było nic, były pustynie, nagle widzimy wieżowce, zadbane otoczenie i bardzo dużo osób, które po prostu chce tutaj przyjechać i wyemigrować z tego kraju i nie wiem, szukać okazji do rozwoju, czy też jakby rozwoju swojego biznesu, czy też przyszłości.
I ta historia towarzyszyła ze mną przez całą podróż, bo jedno to usłyszeć o takiej transformacji, a drugie to zobaczyć jej skalę na własne oczy. A nie ma lepszego miejsca, żeby to zrobić, niż pałac poświęcony człowiekowi, który to wszystko zapoczątkował.
Swoją podróż rozpoczynam w tym przepięknym pałacu prezydenckim Kasa? Czekaj, jak to się nazywa? Kasar Al-Watan. Proszę Państwa, witam w Kasar Al-Watan. To jest chyba najbardziej bogate miejsce, w jakim byłem w swoim życiu. To wszystko to prawdopodobnie złoto i diamenty. Ja pierdzielę. Kto ma na to tyle pieniędzy? Niesamowite.
Co ciekawe, to miejsce to nie jest prywatna rezydencja, a wciąż działający pałac prezydencki. Odbywają się tu normalne, oficjalne spotkania. Uważam, że ten budynek to trochę taki symbol, który ma pokazać światu, że Zjednoczone Emiraty Arabskie dotarły na globalną scenę.
Ten pałac został poświęcony szejkowi Zaidowi. Szejk Zaid to w sumie najważniejszy szejk w historii Zjednoczonych Emiratów Arabskich, ponieważ to on zjednoczył te wszystkie Emiraty i tak naprawdę w 1971 roku powstało Zjednoczone Emiraty Arabskie i to on jakby stworzył całe państwo tak naprawdę od zera. Więc na przykład w wielu restauracjach, w budynkach znajdziecie zdjęcia szejka Zaida i innych tutejszych szejków, którzy aktualnie rządzą w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, ponieważ to jest po prostu kult tego szejka. Nie dziwię się, po prostu sprawił, że no, Emiraty będące tak naprawdę miejscem, gdzie żyli kiedyś tylko i wyłącznie Beduini, którzy podróżowali i podróżowali w sumie po pustyni. Tak naprawdę on osiedlił tych Beduinów, budował im domy i następnie no, zaczął budować państwo, miasta i całe Zjednoczone Emiraty, które aktualnie widzimy.
W Abu Dhabi łatwo zwątpić w rzeczywistość. To miasto po prostu wbija w fotel. Dlatego jeśli planujesz tu przylecieć, mam dla Ciebie darmowy przewodnik z 6 miejscami, które zrobiły na mnie największe wrażenie. Link do niego znajdziesz w opisie. Ale prawdziwa potęga w XXI wieku to nie tylko złote pałace. To także kultura. A historia Abu Dhabi pokazuje, że gdy masz nieskończone fundusze, nie musisz budować ją od podstaw. Możesz ją po prostu kupić.
Aktualnie znajduję się w dosyć dziwnym miejscu, może trochę nieoczywistym jak na Zjednoczone Emiraty Arabskie, czyli w Luwrze. Jeżeli myśleliście, że nazwa Louvre jest tylko zarezerwowana dla Francji, to jesteście w błędzie, ponieważ w Abu Dhabi znajduje się drugie muzeum, które nazywa się Louvre i w tym muzeum znajdują się tak samo dzieła z Francji, ale i nie tylko. Aby móc wykorzystywać tą nazwę, Rząd Zjednoczonych Emiratów Arabskich musiał zapłacić Francji 400 milionów euro, aby móc wykorzystywać to imię przez następne 40 lat, więc do 2047 roku Abu Dhabi może wykorzystywać tą nazwę Louvre, no a potem muszą zapłacić ponownie, może i więcej, w zależności jak wynegocjują nowy kontrakt, ale to i nadal jest bardzo dużo pieniędzy.
Rzeczywistość jest jeszcze bardziej szalona. Te 400 milionów euro to była opłata tylko za prawo do używania nazwy Louvre. Cały pakiet, wliczając wypożyczenie dzieł sztuki i pomoc w organizacji, kosztował ponad miliard dolarów. To pokazuje, że tutaj nie kupuje się obrazów. Tutaj po prostu kupuje się prestiż.
To jest mój pierwszy raz, kiedy widzę obraz Leonardo da Vinci. Wow. Mega ładny. Rok 1688. Powiedzcie mi, jak ludzie w stanie byli narysować taką mapę. Dwie rzeczy, które lubię w tym muzeum. Design. Jakby całe otoczenie jest mega piękne, jest mega biało. I drugie to, że wszystkie wystawy idą epoką w górę.
Każdy z znajdujących się tutaj obrazów i dzieł sztuki naprawdę zrobił na mnie ogromne wrażenie. Polecam każdej osobie tutaj przyjść i po prostu poprzechadzać się po tym miejscu, bo jest naprawdę duże i każdy znajdzie tutaj coś dla siebie.
To jest przepiękne. Cała ta przestrzeń, cały ten sufit. Ja nie mogę. Jaką to ma w ogóle strukturę?
Fun fact, ta gigantyczna kopuła waży tyle co wieża Eiffla i została zaprojektowana, by tworzyć tak zwany deszcz światła. Efekt, który ma naśladować przebijające się przez liście palm w oazie.
Okej. Pada mi bateria w aparacie. Nie wziąłem drugiej. Widzimy się jutro. Hej!
Architektonicznie całe to miejsce to naprawdę kosmos, ale Louvre mimo wszystko jest to trochę jak przeszczep. Koniec końców jest to importowana kultura kupiona za niewyobrażalne pieniądze. Niemniej jednak moim celem tego wyjazdu było również zobaczyć prawdziwą kulturę Abu Dhabi, lecz aby to zrobić, musiałem pojechać gdzie indziej.
Tutejsi biznesmeni postanowili walnąć galerię handlową przed wejściem do meczetu, co jest w sumie trochę dziwne. <laughs> Ale okej, understandable. Można sobie kupić jakieś jedzenie przynajmniej przed wejściem. Ninja.
Transparent dress, jacket, abaya, سترو سترو.
Przypał. Kazali, powiedzieli jej, że koszula przezroczysta jest nie okej, więc Podejście numer 2. Ten meczet jest najpiękniejszym meczetem, jaki widziałem w swoim życiu. Myślałem, że ten w Turcji był najpiękniejszy. Ale ten to jest different league, inna liga. Zajebisty jest.
I to uczucie, że to inna liga, nie bierze się znikąd. To miejsce jest tak naprawdę manifestem idei zjednoczenia. Celowo połączono tutaj najlepsze style i materiały z różnych zakątków islamskiego świata, by stworzyć jedną idealną całość i pokazać, że wizja jedności szejka Zaida wykraczała daleko ponad politykę.
Bez okularów tutaj ciężko, bo wszystko się odbija od słońca, ten biały kolor i jakby bolą oczy, więc weźcie okulary.
Serio, to miejsce naprawdę robi coś z człowiekiem. Niezależnie od tego, czy jesteś osobą wierzącą, czy nie, ten ogrom, symetria i wszechobecna biel sprawiają, że czujesz niezwykły spokój. To było bez wątpienia najbardziej autentyczne i najmocniejsze doświadczenie podczas całej tej podróży.
<laughs> Właśnie odkryłem, że w tutejszej telewizji mają wyścigi wielbłądów. Masakra, look at them! Fuck yeah, jak lecą! <laughs> Szybciej! Szybciej! Niesamowite, w ogóle co jest mocniejsze, to one jakby mają z tyłu zaczepione jakieś automatyczne urządzenie, które jakby bije je, żeby szybciej biegły, więc jakby nie potrzebują żadnej osoby, która by na nich jeździła. Tutaj właśnie go bije, tutaj to urządzenie. Nie, to jest okropne. To jest trochę okropne. Jest to trochę okropne. Aktualnie zmierzamy w kierunku tego oto hotelu. Jest to Emirates Oriental Palace, chyba najdroższy hotel w całych Emiratach. Jest jedna rzecz. Można tam wejść do samego środka, oczywiście nie płacąc horrendalnych sum za pokój. I na lobby można obejrzeć za darmo wystawy oraz całe wnętrze, które znajduje się właśnie na tym całym lobby, więc...
Dobra, nie jest to najdroższy hotel w Emiratach, bo ten tytuł należy do hotelu znajdującego się w Dubaju. Ale z pewnością ten hotel jest jednym z najbardziej legendarnych i ociekających złotem. A co do złota, nie, to nie są lite sztabki, ale prawdziwe złoto płatkowe, którym pokryto tutaj ogromne powierzchnie.
Ponoć złoto. Nie, no nie chcę mi się wierzyć w to wszystko, że to jest wykonane ze złota, ale... No dobra, stać ich na wszystko pewnie tutaj, więc wierzę im, że to wszystko jest pozłacane. Sprawdzałem cenę tego hotelu i za noc około 3000 zł, więc... Nie no, chyba worth it. Ładnie tutaj.
W sumie ten hotel to idealne podsumowanie. Po całym tym szoku kulturowym stajesz przed miejscem, które jest kwintesencją turystycznego marzenia o Emiratach. To jest ten obrazek z pocztówki, obietnica luksusu, którą sprzedaje się światu. Podsumowując, Abu Dhabi to naprawdę fascynujący fenomen. I choć można dyskutować o absurdach tego miejsca, to jedna rzecz budzi we mnie absolutny podziw. To, jak w ciągu zaledwie 60 lat z praktycznie niczego stworzono tak nowoczesne i efektywne miasto. To tworzy w głowie więcej pytań niż odpowiedzi. I jestem bardzo ciekawy, co wy o tym myślicie. Czy tak błyskawiczna transformacja budzi w was podziw, czy może więcej pytań o jej koszty? Dajcie znać w komentarzach, chętnie poczytam. A jeśli podobał Ci się ten film i chcesz więcej takich podróży, to zasubskrybuj mój kanał, to bardzo motywuje mnie do działania. Pamiętaj również o darmowym przewodniku, o którym wspominałem w filmie. Link do niego znajdziesz w opisie pod tym filmem. Dzięki za oglądnięcie tego filmu i do zobaczenia w następnym filmie. Hej!